Siemano! Dzisiaj będziemy nagrywali taki filmik, taki challenge. I jeśli dobrze odpowiemy, bierzemy sobie jednego cipsa, a więc nie przedłużamy i zaczynamy. Dobra,
Kto zaczyna? Ja czy ty?
ty może.
Dobra. Jak zawsze chciałam się nazywać? A. Marta, B. Kaja, C. Klaudia.
Ale nie powiedziałaś A, B, C.
No.
Ale jeszcze D.
Nie, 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 tylko trzy.
Ale trzeba A lub B jednak. A lub B. Tak, ja?
Marta albo Klaudia.
Klaudia.
Aha.
Jest! Biorę cipsa. Tylko po takich dwóch propozycjach, okej?
Aha. Jak ty źle odpowiesz, to ja biorę cipsa. Kiedy ktoś odpowiada, na przykład ja źle odpowiem, to ty bierzesz cipsa.
Okay? Nie.
Nie?
Jeśli źle odpowiemy, to nikt.
To nie bierzemy. Teraz ty mi. Dobra, weź to już, bo zaraz będzie siadał cały czas. Mogę zjeść?
No. Dobra. To... O, to będzie trudne. Jak moja mama miała mieć na imię? Bo teraz ma na imię Marta, ale miała kiedyś się nazywać. A. Violetta, C. Luna. A B. Luna.
Violetta.
Dobrze! Mój dziadek zapomniał i ją wpisał jako Marta. <laughs> Teraz ty.
O. Mój brat nazywa się
Wiem, co już ci damy.
A. Wiktor, B. Dominik.
Wiktor.
Skąd ty wiedziałaś?
No twój mały brat, Wiktor.
Mhm. Teraz ty mi.
Wiem, co ci dam.
Jeremi.
Mój brat.
Grat!
<laughs>
Ej, zapomniałem twojego imię, twojego brata. Damian albo...
Daniel!
Daniel, a nie Damian.
Co za Damian?
Na huluk.
Dobra. Do jakiej klasy mój brat chodzi? A. Pierwsza gimnazjum E. Pierwsza liceum...
E?
Oj, no.
No a B, a nie...
Pierwsza liceum E.
Jak to E?
No, tak nazwa tej szkoły. Oj, klasy jego.
A, to...
Lub...
Ale dwa tylko miałeś mi powiedzieć, ja ci dałam dwa.
No.
Proste.
Lub pierwsza gimnazjum... Pierwsza gimnazjum C.
To już ci powiedz jeszcze raz.
Do jakiej klasy mój brat chodzi? Pierwsza gimnazjum E, pierwsza gimnazjum E. Oj, czy pierwsza gimnazjum C?
Powiedziałeś... Ja wiem, że pierwsze gimnazjum.
Mhm.
Ale... Do E.
Mhm. Kurwa. Teraz ty. Dawaj.
Wiem. Jaką postać lubię najbardziej z Scooby-Doo? A. Wszystkie bardzo lubię. D. Weź trochę przesuń, bo ciebie prawie nie widać. D. Lubię tylko Dafnę. Weź, bo coś przesuń zaraz.
Au. Kurtka, nie wiem. Trudne bardzo. Kurczę.
Zastanów się. Dobra, zatrzymaj i wrócimy, kiedy ona się zastanowi.
Nie, bo ty mi możesz wtedy podpowiedzieć. Nie no, to ja bym stawiała na... I Dafnę.
Całą! Jest!
Jest!
No, powiedziałaś Dafnę, a ja powiedziałam całą.
Kurde.
Teraz ty mi.
Jaką najbardziej postać lubię z Soy Luny? A. Lunę. B. Ninę.
Ninę. Pą.
Nie.
Lunę najbardziej lubię.
Ninę.
Lunę najbardziej lubię. Ja Lunę najbardziej lubię.
Ale ja jestem Felicity.
Nie. Ty nie jesteś Felicity. Ja jestem Felicity.
Dziś ty lubisz bardziej Ninę niż Lunę.
No ale ja lubię najbardziej Soy Lunę, z tej bajki Soy Luna, ale wolę być Niną. Czyli Felicity.
To bardziej lubisz Ninę czy Lunę?
Lunę bardziej lubię, ale jestem Felicity.
Dobra, to ja nie bierzesz.
Tak,
To ja nie biorę. Teraz ja ci.
tak się udaje, że jestem Felicity.
Ketchup. Co to?
Dobra. Uuu, ile moja mama miała lat, jak mnie urodziła?
Ja teraz!
A.
Nie wiem.